Zapraszam.
Stanie pan sobie, ja pana przeszukam. Dobra, ja pana zaprowadzę, zapraszam.
No dzień dobry.
No witam.
Kurde, kopa lat, dawno żeśmy się tu nie widzieli.
No, jakiś czas na pewno.
Ach, jak dobrze być tu znowu.
Mówisz? No to dobrze.
No, no, no. No, stęskniłem się trochę za La Fuentą.
To dobrze. Tak, tak mówisz? No co ty?
Mhm. No, dużo wspomnień, dużo dobrych chwil i dobrych starych czasów. Ze Spadino i innymi, nie?
No możliwe. No to... Co miasto to inaczej, jak to mówią.
No ta.
No i dobra, no. Opowiadaj, co tam cię sprowadza, bo tak, tak nalegałeś na to spotkanie dzisiaj.
No, powiem ci całkiem szczerze, no, myślałem dużo. Myślałem bardzo dużo nad swoim życiem, nad tym, co już osiągnąłem, nad tym, czego nie osiągnąłem i dużo mi już nie brakuje do tego, aby, aby dojść do tego momentu, gdzie już naprawdę wszystko, wszystko, co chciałem zrobić, zrobiłem. Byłem królem, byłem, rządziłem miastem, robiłem napady, zrobiłem każdą możliwą ucieczkę w mieście, rozpierdalałem każdego. No, ale prędzej czy później wszystko się zaczęło zrobić nudne. Ekipa się zaczęła psuć, sypać, ekipa się tylko chciała bić, ja chciałem tutaj robić interesy i przejść trochę na emeryturę. Nie napierdalać się, nie być już bojówkarzem, tylko po prostu jakieś konkrety w mieście robić, nie? Być znowu tym, tym kim kiedyś byłem.
Okej, czyli, czyli Joker na emeryturze? No to co, ciekawe, no. Pamiętam, że tak chciałeś być biznesmenem poważnym, tylko no nie zawsze to wychodziło coś, nie?
No tam. Nie no, ja mam, ja, to nie do końca też emerytura. Mam tam swoje plany, które właściwie bym chciał z tobą obgadać, wiesz? Ale najpierw to ci chciałem sam zapytać, jak tam, co tam u ciebie słychać, jak tam samopoczucie, bo powiem ci, że będzie grubo w mieście, będzie, będzie na pewno grubo, nie?
Słuchaj, tak jak ty i ja jesteśmy już trochę emerytami, nie? I starsi ludzie nie powinni za dużo rzeczy naraz robić, bo, bo później kręgosłup boli na przykład, nie? Ja bym ci zaproponował, że ja mógł się zająć tutaj handlem bronią dla ciebie. Bym to w zajebisty sposób zrobił, też ci zaraz mogę wytłumaczyć. A ty byś robił dalej to, co robisz, wiesz, te spotkania, rozmowy z nimi, rozmowy w toku, wiesz, o co chodzi. I pomagał, i karał, no z mojej pomocy też może napierdalał, jak coś odpierdolą, ale handel broni ja po prostu przejął.
No tak.
Byś, byś też na tym zyskał, słuchaj, bo z jednej strony, wiadomo, ja swoje prowizje chciał kasować, nie? Też do, do tego przyjdziemy, ale bym tej broni znacznie więcej sprzedawał, bo, no wiesz, ja nie jestem takim, takim, no, tak, tak aż tak wygodny, nie? Fajnie, wiadomo, jakby ja tutaj <laughs> mieszkał, to ja też dupy nie ruszał z La Fuety, ale słuchaj, ja bym normalnie do nich podjeżdżał, do osiedla, na te, te Grove Streety, na te wszystkie patelnie do gangów i normalnie z nimi gadał, yo homie, what's up my neighbor? I normalnie z nimi handel prowadził, nie? Zamówienia brał wszystko, dostawy to by już tutaj z waszą pomocą ogarnął tak, żeby oni gdzieś przyjechali, nie? W jakieś spoko miejsce, żeby też nie truli nam dupy tutaj, nie? No później duży ruch to wiesz, też przyciąga jakieś fiby, jakieś policji, jakieś inne tutaj, nie?
No tak, no z jednej strony właśnie już żeśmy omawiali to z chłopakiem ostatnio, że trzeba się pomału ruszyć do miasta, e, no bo jesteśmy na oczku od jakiegoś czasu. W sumie nawet trafiłeś w porę, no. Hmm. Czyli mówisz, że chciałbyś robić dla mnie i chciałbyś dla mnie rozprowadzać broń na mieście, tak?
Ba- bardziej z tym współpracować, wiesz? Ja nie lubię dla kogoś pracować, ja lubię z kimś współpracować, wiesz?
Mhm. No rozumiem, ale wiesz dobrze, że jak chcesz rozprowadzać moją broń, to musisz być ze mną.
No tak, no dokładnie, będę twoim partnerem, nie? Wiadomo, wiadomo, ty masz tutaj swoje do gadania, to jest twoja La Fueta, ci w to nie będę ingerował, ale ja będę po prostu tą gałęzią tutaj, nazwijmy to, w mafii, nie? Który będzie po prostu rozprowadzał broń. Taki, taki a la kurier bym to nazwał, nie?
Kurier, kurier. Dobra, może być i kurier. No dobra, no dobra, no to porozmawiajmy teraz o pieniążkach w takim razie. Ile ten kurier będzie brał?
Nie, nie, tak zacząłem liczyć, wiesz, na kalkulatorze tam, pytałem się tych wszystkich gangów, klubów, ile tam kupują tego, ile tego, tam ceny już też znam na oku i wyliczyłem, żeby tobie się to opłacało, ale żeby mi się to też opłacało i żeby to nie było tak, że ty będziesz teraz tracił, e, ja ci będę, wiesz, na pieniądze tutaj, nie, walił, to stwierdziłem, najlepiej było dziesięć procent dokładnie. To jest idealna suma od sprzedaży broni. Czyli dam ci przykład, jakieś dziesięć pistoletów jakbym sprzedał za milion, no to sto koła idzie do mnie, dziewięćset do ciebie. Przez to, że będę tego znacznie więcej teraz sprzedawał, to ty więcej zarobisz mimo wszystko, wiesz? Zarobek będzie większy, mimo tego, że będzie strata dziesięć procent w sumie, nie? Bo mam taki system rozpracowany, że wszystko pójdzie.
No rozumiem.
Że na koniec miesiąca nie będzie nic, będzie, będzie, nie będzie ani pukawki jednej, wiesz?
Rozumiem. No dobra. Tak kusząca propozycja.
No dobra, no powiedzmy, że wstępnie chyba mi się pomysł podoba. Wstępnie też jestem zainteresowany w takim razie współpracą z kurierem. No bo mówię, my już tu z chłopakami działamy w tym tygodniu, małą restrukturyzację robimy. I też właśnie rozmawialiśmy o tym, że trzeba się będzie wynieść z bronią stąd, bo... No bo... bo mówiłem już wcześniej, jesteśmy na oczku.
Mhm.
Ale jakoś sobie radzimy. No dobra, no. Powiedzmy, że moglibyśmy zbić piąteczkę, no.
No to super, no to co, no to jesteśmy już dogadani, nie?
Wydaje mi się, że tak, no szczegóły finansowe już chyba mamy mniej więcej dogadane. Dla mnie dziesięć procent jest spoko, jeśli chodzi o ciebie. Zobaczymy, może będziemy negocjować w późniejszym czasie, zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Mhm.
A, i co? No nic, no, no. Tylko tak jak powiedziałem, no jak działasz, to działasz ze mną, dla nas, razem z nami. Jasne. Znaczy to jest, wiesz, kwestia tego, że ja ludzi mam, z czasem, e, czasami dochodzą nowi, tak jak prawdopodobnie ty dzisiaj wejdziesz z nami tutaj. Tak, e, wiesz, to różne rzeczy się dzieją. A na przykład, na przykład tu po mojej lewej masz kosę. Ty, to jest taka moja lewa ręka. E, zarazem singiel, taki solo.
Mhm.
Solo gangster, kurde, lubi, lubi, lubi obserwować, szukać ludzi.
Ta? O kurde.
Także, także mówię.
Pozbywam się brudów po prostu z miasta.
No.
Tak, no kiedy jakieś są delikatne akcje, to między innymi on się takimi rzeczami zajmuje.
Czyli co, w skrócie, ja, ja jestem tutaj, <laughs> ja jestem kurierem, on jest śmieciarzem, a to kto?
A to jest ochroniarz.
Ochroniarz, no dobra, kurwa.
<laughs> Nie, no to są żo- żołnierze.
Ty, no fajna spółka z nas jest. <laughs> Mhm.
Dobra. To nie, oczywiście mam też swoich doradców, ale oni rzadko kiedy uczestniczą tutaj w naszych, w naszych, tutaj, w naszym życiu, o inaczej.
Mhm.
No ja występuję pod różnymi tożsamościami, także my się znamy już nie od dziś, także...
No ta, to prawda, to prawda.
No właśnie. Także... Także były czasy, kiedy ja przychodziłem do pana, a są czasy, kiedy pan przychodzi do mnie, no.
No ta, no ta, ale ej, jak mówię, ja wiem, że tutaj pełny szacunek i honor, ale przejdźmy naprawdę na ty, bo nie znamy się już od dziś i jak jesteśmy partnerami, to, to musimy sobie walić na ty, bo, bo to, to pokazuje wzajemne tutaj, wzajemne zaufanie do siebie, nie?
No jasne.
Tak to per pan, to wiadomo, nie?
Wiadomo.
No ja się niekomfortowo wtedy czuję, nie? Tak nie na luzie, nie?
Jasne.
No jestem Brzytwa, Łysy, Artur, Jack, Michael. Jak to zwał, tak zwał.
No.
Zawsze będzie dobrze.
A to, to nie, to ja jestem Jay, albo Joker, albo Stary.
J J.
No to, to tak były takie trzy ksywki.
No, no jad.
No ogląda ja też, no, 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 to, to, to też, no tak. Mhm.
Tak. Dobrze, no ja będę mówił raczej J J, bo lubię to.
J J, o kurwa.
Podoba mi się.
No dobra, niech będzie, nie?
<laughs> Nie, dobra. Żarty żartami, ale e, na pewno się dogadamy w tej kwestii.
No ja myślę, że tak, jak mówię. Ja będę tutaj no, dosyć dużo pracował, sporo pracował, ale fajnie też na tym zarabiał. Tutaj będzie jeszcze większy zarobek, no win-win, nie? Po prostu to jest, to jest, to jest, to jest wygrana dla obu stron, nie?
Mhm. To tego. No d- dobra, to chłopaki cię już pomału prowadzą tutaj, a ja dosłownie za chwileczkę będę.
Dobra, dobra. No w porządku.
To zapraszam.
No i chyba dużo się nie zmieniło, nie? Jak to się mówi, nie, nie never change a winning team, nie?
No,
No, La Fuente zawsze on top.
na górze się nic nie zmieniło. Tutaj mamy magazyn. Także to takie najbardziej...
O, to, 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 to nowe, to fajne.
Aczkolwiek będziemy przenosić wszystko na dół i tak, więc no.
Dycha.
Tu mamy salę taką do spotkań, wiadomo.
Dycha.
Tutaj jest biuro szefa.
Dycha. Ty, ale wejdziemy, zobaczymy, nie? Jak to tam wygląda, czy nie.
No wejdź, wejdź.
No kurde, no fajne. O, ten Jaguar. A kiedyś takiego zajebałem gdzieś na napadzie. A później go sprzedałem, to już wiem, jak to trafił.
<laughs> Tu po prawej łazienka.
Dycha, no dobra, o. A super. Hm. A to później skorzystam. O kurde, ale okno. A no dobra, firanki są to. Żeby nikt nie podglądał.
I teraz zapraszam, że tak to ujmę, danie główne.
Dyta, a tajnego przyjścia jakiegoś w lodówce nie ma? Jakiś windy na dół czy coś?
Nie.
A, szkoda. Kurwa. Kiedyś się doczekam.
Tutaj trzymamy głównie broń, jak przyjeżdżają, żeby kupić. Garażyk, narzędzia, te sprawy.
No ta, daję radę i jest pojemny, nie?
No, no to nawet Guardianem idzie wjechać. Testowałem.
Ta, o kurwa. G- Guardia to dobre stare czasy. Się policję tym bawiło z Veloce.
A moje ulubione autko. No i zapraszam tutaj.
Guardia, ta? I Camacho go zastąpił.
Tak.
Wie, wiele więcej funkcji ma, nie? No i Camacho z Guardiana na pojedynku wygrywa.
Czy ja wiem?
A zależy też od kierowcy.
Dobra, teraz tak. Tutaj w razie jakby, gdyby co, wiadomo, mamy swojego medyka, powiedzmy.
No wiadomo, no to fajnie.
Tu na lewo moje, mo, moje, e, że tak to ujmę, osobisty pokoik.
No, ale tutaj musimy remont jeszcze zrobić, bo tutaj, kurde, no, tych narzędzi trochę mało. Brakuje mi tutaj jakiejś piły, hmm. Siekiery też nie, a nie. Tutaj to, to, tu, tu zrobimy remont, to spokojnie chłopaki, to ja ogarnę. I tutaj dorzucimy jeszcze dużo fajnych rzeczy, nie? No, brakuje trochę rzeczy, jeżeli chodzi o tortury, nie?
A to, to też lubisz się bawić takimi rzeczami?
No. O kurde, panie, ile ja już ludzi torturowałem. Więc to tutaj, to, to już <laughs> będziemy się dzielić tym pokojem. <laughs>
Tutaj ten, e, tutaj będzie magazyn przeniesiony, tak jak mówiłem.
O, tu magazyn.
No i tam. Podzieją lepiej zawsze, nie?
No to. No nie, bo kiedyś ta piwnica była zaniedbana.
Siema, siema, elo, elo. Łapki w górę.
No oczywiście sala spotkań, nie? Także.
No kurde, ale duży ten pokój, ja pierdykam. Kurde, no jak na wieczerzy Jezusa ten, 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 nie? Kurde, duże to.
Ta. No tak, no tutaj z takich rzeczy tak. Oczywiście mamy kilka różnych firm gdzieś tam swoich postronnych, mamy dostęp do śmigłowców, samolotów.
O, do samolotów, tak?
A, tak, także czasami jakieś bardziej skomplikowane akcje, nie ma problemu.
Oho. Okej, oho, no to... A dobra, jest ubezpieczenie na te samoloty na przykład, gdyby taki jeden, no, jakoś wpadł w komendę, bo jakiś pilot coś tam nie wyrobił, to, to dobrze są ubezpieczone te samoloty, czy nie?
Oczywiście. Tak. No w tej chwili cały sprzęt, co mamy na sprzedaż, to leży tutaj.
No tak, no tak, no, trochę tego zostało, no.
No także tu... No jest, jest.
No tę licytację trzeba przemyśleć.
No i co, samochod... samochody masz do wykorzystania nasze. Tak samo również. Również w garażu kilka sztuk też dożeśmy.
Dobra.
Dokoptowali sobie jakieś... Także możesz śmiało korzystać.
No super, no mamy wszystko dogadane, nie? Ktoś jeszcze jakieś pytania co do mnie, osobiste, personalne, niepersonalne?
Tak. Znaczy nie, no... Słuchaj, ja cię znam od dawien dawna, wiem jaki masz temperament i tak dalej, więc...
No, no, tylko że jak mówię, ja jestem człowiekiem wielu twarzy, ja się też zmieniam.
Więc, więc...
Raz tu, tu, tu...
A, a ja jeszcze świnek w sumie nie pokazałem tutaj koledze nowemu.
Aha, tak, to możemy jeszcze zaprowadzić.
A, no, dobra, no, dobra, można popatrzeć. Czyli będzie świeże mięso, tak?
Znaczy...
E to nie, to...
A to zazwyczaj tak pozbywamy się ciała, albo jak... Jak, e, że tak powiemy, przyciągamy e, nową krew, to zazwyczaj mają pierwsze co mają styczność z naszymi świnkami.
Ha. No. Hmm.
No i boli i kinia.
Ale fajny prosiak. Bulikinia.
Boli i kinia jest, tak, tak, tak.
Okej. No, ciekawe imiona, no.
I no, tak jakoś wyszło.
No, a jak się te tam dalej nazywają?
Kiedyś ktoś zarzucił taki temat.
To są jeszcze dwie świnie. Jak one się nazywają?
Tamten to jest kurwa Adolf.
Adolf? O. No kurde.
Tak.
Nie ma wąsa.
A ten czwarty, a ten czwarty to już nawet zapomniałem. To jak chcesz, to może być ten. Jak to mówiłeś dzisiaj? Ten, ten Stalin, no.
Stalin.
Może być.
Stary, nie, no ja miałem ksywkę stary, nie?
Nie stary, Stalin.
Stalin. A, <laughs> czyli Adolf i Stalin, no dobra.
No.
A ten tam taki czarny i tak dalej, no, brakuje mu tylko wąsa, nie?
To może być. No tak. Zawsze możemy mu dorysować. <laughs>
No dobra. Nie no, zajebiście.
No nie, no tutaj zazwyczaj, zazwyczaj jakieś resztki, kurwa, kończą. A jak dobrze wiesz, świnia zeżre wszystko, to wiesz.
No to, lepsza od rekina, nie trzeba tutaj ani łodzi zapierdalać, kupować, i w morze wypływać.
Tak.
No fajne, fajne.
Tak, czas, czasami jak śmieszkujemy z nowymi, to każemy im kopać swoje groby u świnek, także.
<laughs>
No. A potem jak mają całować którąś w dupę, to... To wiesz.
No, pabuli pakinia, elo.
Tak. No ona trochę głodna ostatnio, nic nie dostałem do jedzenia przez dłuższy czas, więc można byłoby to zmienić trochę.
Jak z góry mówię o ocenie, ja i tam i Buliego, i Kinie lubię, to jest I C, oni... Oni tak nazwali świnki i tyle, no. Wiadomo, wiadomo, że dużo ludzi od razu myśli, że to Bulikinia jak coś, ale obydwie osoby lubię.
Także mówię, póki co mówię, ja to zaraz idę się położyć, jeszcze odpocząć przed wieczorem.
Buliego bardziej, bo prywatnie znam i szanuję, ale... I C to i C, no.
A tego, a później jak będziesz miał ochotę, to podjedź, nie ma problemu.
Dobra. No jak mówię, to mnie, to, to, to mnie raczej po prostu nie będzie, ale słuchaj, ja jestem bardzo taki e, pod mailem, ja zawsze mogę się obudzić, nawet, no, powiem tak szczerze, nawet jakby kurwa gdzieś tu, nie wiem, jakiś motocyklista popierdalał po mieście i stwarzał problemy czy coś, ja bym się miał obudzić czy coś, to to żaden problem, nie?
Jasne.
No.
Jasne.
Mówię, i najlepiej tak jak mówię, czy jak ma być spotkanie, nawet miałby, miałby nie wiem, yy, powiedzmy, że sobotę o piętnastej się dowiaduję spotkania w niedzielę, a jednak padnie informacja o siedemnastej, że ma być jednak w sobotę, żaden problem. Dla mnie to tam, no, żaden problem, nie?
Jasne. Znaczy w sobotę raczej, w sobotę raczej odpada, bo mnie raczej w sobotę w mieście nie będzie, lecę do Europy.
Tak tylko mówię, mówię tak ogólnie, że, że, że siedem dni w tygodniu jestem, a jak wylatuję z miasta całkiem, to daję znać, nie? Więc ja jestem gdzieś na mieście, tylko po prostu telefon mam włączony, żeby nikt yy, nie dzwonił i tak dalej, wtedy jakiś mail i, i jestem, nie?
To jeszcze. Jeszcze, jeszcze szczegóły wszystkie omówimy. Dobra, bo ty tam jesteś na naszej aplikacji, prawda?
Eee, nie wiem dokładnie, której, bo być może tak, być może nie.
E, jest, jest.
Tak?
Jest, jest? Dobra, to tam później ci jeszcze...
Taka kryminalistyczna, nie? No dobra.
Tak, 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 tak. Ja ci tam później dodam uprawnienia, żebyś mógł sobie tam z nami tutaj już utrzymywać kontakt.
No okej. No i co do, co do gangów, klubów wszystkich, jak mówię, mój numer ma normalnie latać, mają mieć wszyscy do mnie numer, mają sobie zadzwonić, ja sobie podjadę, sobie z nim popierdolę, pogadam, yy, zamówienie odbieram, bo myślę takie, no taka miła atmosfera, ja tak będę przyjeżdżał jako ten, jako ten dobry ziomuś z La Fuente, wiecie co chodzi, że ja przyjadę coś tam, się z nimi napiję jakiegoś, nawet blanta zapalę, ścieżkę wciągnę, żaden problem, zamówienie ogarnę, później powiem, nie wiem, przyjedźcie tu i tam, zrobię fajną obstawę gdzieś, nie wiem, na przykład ja bardzo lubię El Burro Heights, nie?
O, tak.
Tam gdzie są te wszystkie e, pola olejowe i na przykład tam gdzieś przy jakimś hangarze zrobimy transakcje i tak dalej.
No tak.
No.
E, szefie, ja na szybko ogarnę tą aplikację, to już szef się nie
Znaczy wiesz, to... Korzy...
No dobra.
stykuje.
Korzystając, korzystając z twojej popularności na pewno trochę zarobimy, no.
Myślę, że tak.
Także, no ja też tak myślę, no. No dobra, to chodźmy tutaj jeszcze, chłopaki są reszta.
Czyli co, wszystko jest dogadane już oficjalne, nie? Więc jak mówię, będę mógł od razu nawet tutaj już pojechać po mieście, pogadać właśnie z jakimiś balasami czy coś i pogadać, że w przyszłości będę się do mnie kontaktować i że będę po prostu im to załatwiał, nie?
No tak, no już.
Znaczy myślę, że będą potwierdzenia twojego potrzebowali, ale...
No, jeżeli, oczywiście, jeżeli jedziesz sobie tak.
Ale, ale już będą mieli ten numer, nie?
Słuchaj, ja ci powiedziałem w tym momencie, co byś nie zrobił, to już jest twoja sprawa.
Dobra, no.
Jeżeli ty w tym momencie będziesz pracował tutaj i sprzedawał ten towar, ważne, żebyś go sprzedał, ważne, żebym ja zarobił, swoją dolę też dostaniesz.
No dobra, no i mówię, no będzie sprzedaż większa, bo ja chcę, że sprzedaż będzie większa o trzydzieści procent, a to zarobicie to minimum dwadzieścia procent więcej mimo wszystko, a ja zarobię jeszcze dziesięć procent ze wszystkiego, więc hej, ja dużo zarobię, wy jeszcze więcej zarobicie, no win-win.
Tyle.
Oprócz tego mniej pracy i nie będziesz musiał tutaj, nie będą ci ludzie musieli tu przyjeżdżać, w kolejce stać i tak dalej, tylko tu będą przyjeżdżali z ważnymi problemami, nie będą ci już dupy zawracać jakoś właśnie bronią i tak dalej.
Tak.
Tylko od tego ja będę, nie?
Nie, no tak, no.
Będę zarabiał więcej siana niż z jakichś napadów, nie?
Po części właśnie...
Które już są dla mnie nudne i przeruchane, nie?
No po części właśnie na tym mi teraz zależało, więc zjawiłeś się w sumie w samą porę.
No tak.
A, więc no. E, dobra, czekaj chwilę, zawołam chłopak. Chłopaki, chodźcie tutaj wszyscy. Zawsze możesz, wiesz, a co to? Przyjedziecie na La Fuente, weźmiecie towar, pojedziecie i tyle, tak?
No dobra.
No. Dobra, chłopaki, chodźcie tutaj jeszcze, co są.
Dobra.
Wszyscy. Wszyscy się dobrze czują, bo tak widzę, że coś niechętnie dzisiaj. Dobra, to przywitajcie nowego w naszej skromnej rodzinie, czyli pana J J'a,
No witam, witam, witam wszystkich, siema, siema.
który, który, który
Siemano.
Dobry, dobry.
powiedzmy, powiedzmy, że od przyszłego tygodnia będzie odpowiedzialny za rozprowadzanie broni w mieście. Więc, więc to.
No będziemy tam odwiedzać wszystkich.
Wydaje mi się, że będzie nam się dobrze wsp- tak jest, będzie nam się dobrze współpracowało.
No tak, będziemy wszystkich odwiedzać, będziemy tam zamówienia będą u nas składać, dostawy będziemy robili, po prostu żeby pieniądz się jeszcze bardziej kręcił, rozwijał, więcej broni było sprzedane i tyle, nie?
Tak. No, zobaczymy, no, zobaczymy. Pierwsze tygodnie powiedzą wszystko.
No tak.
Więc, więc tyle. No, tak jak już powiedziałem, tutaj wspomniałem Jokerowi, że prawdopodobnie w niedzielę będzie spotkanie rodziny, więc, więc e, tak mniej więcej będzie. Jeszcze ustalimy dokładną godzinę. I, i co? No i będziemy się widzieć. Mam nadzieję, że się wstawi sto procent rodziny, żeby, żeby każdy mógł się poznać ze sobą i zwłaszcza ci nowi, tak?
Dobra, prosimy jeszcze każdego S M S-u z jakąś swoją ksywką czy coś, żadnych tam imion, tylko ksywkami rzucić i, i tyle, żeby miał łatwo zapisać, nie?
Będziemy teraz dużo razem współpracować i działać, nie?
A też w razie czego już w aplikacji dostałeś tam, że tak
Tak.
Tak.
to ujmę, możliwość, tam wszystkie numery są spisane. W razie jakby gdyby co.
Dobra, okej. Dobra, ja sobie to na spokojnie później wieczorkiem, jak już będę na chacie, na tablecie sobie wszystko e, ogarnę, załatwię, nie?
No, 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 no.
No, spokojnie.
Tak.
Joker, bo tym jeszcze tłumik wisisz. Nie wiem, czy pamiętasz.
O kurde, to ja już wiem, kogo tu mam przed sobą.
Co? Nie.
Kurde.
<laughs>
No się ogarnie, zarobię tutaj pierwsze siano na transakcji i ci odkupię ten tłumik.
Dobra, dobra.
Tego tłumika to, to powiem, powiem szczerze, ten tłumik to ja ci zabrałem chyba w dwa tysiące dziewiętnastym, od dwóch lat mnie prześladujesz tym
O jest.
No, chyba tak będzie.
tłumikiem.
<laughs>
A ten gnojek jest pamiętliwy.
Kurde, tego tłumika to mi, to mi nigdy nie zapomnisz tego tłumika, nie?
Nie.
On jest pamiętliwy.
A chcesz wiedzieć, jak go straciłem? Chce, chcesz wiedzieć, jak go straciłem, czy nie?
No możesz mówić.
Dobra, no był kiedyś na komendzie, policjant mnie przeszukiwał i, i niektórzy policjanci wszędzie lubią grzebać, a ja sobie tłumik wsadziłem po prostu do dupy, nie? No, napuściłem cichacza i on stwierdził, kurde, dziwne te cichacze coś i mnie przeszukali, znaleźli tłumik wystający z dupy. Tak mi go zabrali, koniec końców, nie? Tyle z tłumika, nie?
To ja bym w sumie go nie chciał do zwrotu. Może dobrze, że go zabrali.
<laughs> No tak. No, ale, ale szkoda, fajny był tłumik, no. A mówię, ogarnę ci nowego, nie? Dobra, każdy dał S M S-a, to was zapiszę. O, też mam siwego. Każ-, każda organizacja, każda, każdy ma jednego siwego.
O kurwa, kod czerwony wprowadzili, co się odjebało?
Jak od dłuższego czasu chyba, nie?
Nie, pomarańczowy był.
To nie gadaj, że od, tych, od, tego, od tej ostatniej naszej akcji jest kod czerwony? Nie.
Może widzieli dzwona na mieście, nie?
Z warsztatu i mieli mechanika odbić.
<laughs>
Aha.
Dobra, no to co? To ja będę się, pojadę się tam już jakieś, jakieś inne ciuszki ogarnąć, żeby to bardziej formalnie wyglądało, nie? No, jakby już tak elegancko, jak ja kiedyś też tak chodziłem, nie?
No ja powiedziałem, no coś tam, wiesz, żebyś tak pasował troszeczkę do nas, no. Nie ukrywam,
No tak, to się załatwi coś, nie?
ja lu- lubię klasykę, no.
No tak, no zrobimy tak, wiesz, pojadę do sklepu, przebiorę się w coś, co mi się bardzo podoba i dogadam, żeby krawiec mi to po prostu z-, w materiale w innym kolorze uszył, nie? No.
Tak.